Chcielibyśmy serdecznie w imieniu Centrum Kultury i Sztuki zaprosić na Zimowy Salon Sprzedaży Sztuki, który będzie trwał do trzydziestego pierwszego grudnia, do końca roku. Zgromadziliśmy pracę około trzydziestu artystów, generalnie z całej Polski. Prace są bardzo różnorodne. Myślę, że każdy może znaleźć coś dla siebie. Proponowane tutaj przez nas prace mogą być dobrym pomysłem na prezent bożonarodzeniowy dla bliskich. Można to potraktować troszeczkę jako inwestycję. Część prac została już sprzedana, niektóre są zarezerwowane, także zachęcam do odwiedzania nas. Serdecznie zapraszamy.